Capo Delta.
Siemaneczko, ziomeczku, z tej strony szympans jeden dwa dwa, a to drugi odcinek z serii CubeWorld. Yy, tak, więc dzisiaj to będzie taki, no, dość krótki odcinek, bo chcę po prostu na odcinku pokazać, yy, jak się, yy, czy o co chodzi może z bombami. Bo tak, jak pójdziecie sobie do sklepu, to tak, yy, macie, możecie sobie w jakimś tam sklepie kupić y, bomby. Y, tak. I jeżeli nie wiecie, jakie użyć, no to to będzie akurat może, może i dla was y, odcinek, albo taki po prostu mini poradnik. Y, więc tak, mamy bombę. I tak. Teraz mam dylemat, gdzie ją wysadzić. Bo tak naprawdę ja przed chwilą ją kupiłem i sam nawet nie wiem, jak się ją wysadza, więc, <laughs> więc pozdro. Ale po prostu sobie tak ją kupiłem, żeby ją wysadzić, bo, jest, bo byłem bardzo ciekaw. Dobra, zejdziemy sobie tutaj i sobie tutaj wysadzimy. Ciekawe, czy on to w ogóle... Dobra. A, o to chodzi! Ale urwał. Mały wybuch robi. Tak naprawdę. Taki... Taki sobie. No. Yy... No. O, co to jest? O, Frogman. No cześć. Się pobijemy trochę. Widzicie, niedługo będę miał, jak już może i zauważyliście, yy, będę miał niedługo yy, piąty level i będę miał nowego spela. Yy, dobra, jeszcze tam trzydzieści expa. Nie, yy, dwadzieścia siedem expa. Jeszcze mi potrzeba. Jednak to nie będzie taki krótki odcinek. O, wilki. O, jaskinia. Wejdziemy sobie. Może coś będzie. Hop, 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 hop. O, jak. O, to mi się akurat teraz przyda, bo zbieram sobie na nową broń. Ym, aha, będę musiał pójść do ogniska i tam dopiero zobaczyć.
Ile mi... Yy, chyba szesnaście potrzebuję. Wow, klatka. Yy, zbierzemy sobie. I puszujemy dalej. Uuu. Uuu. Bat. No cześć. Yy, dobra. Tam pewnie wcześniej może coś, może coś było. O, Iron Deposit. Może to jeszcze... O, fuck. Cięcie. O, no, przepraszam. Yy, już wróciliśmy po krótkim cięciu. Yy, tak. Taka jedna gra, Sci-Fi Game, Shakes Fidget. Sobie tak opykam dla zabawy. No, wykonała mi się misja w karczmie, hehe. Yy, dlatego może był taki... Może to słyszeliście, może nie, ja tam nie wiem. Zobaczę później na nagraniu, jak to wyszło. Yy, dobra. Może tutaj sobie wysadzimy. Dobra. Ciekawe, czy będzie jebudut. Znaczy, na pewno będzie. Aj tam, nic nie zrobiło. Tak mi się zdaje, lol. Jak widzicie, mam też pet food, sugar candy i mogę sobie jakiegoś jeszcze zwierzaczka oswoić. Już nie pamiętam jakiego. Wiem, że y, Olszak nazywał go y, zbuntowaną kaczką. Y, więc no. Więc tak, zbuntowana kaczka. Y, jak będziecie chcieli, to może, to możecie sobie poszukać kogo na CubeWiki, kogo mogę wytresować. No, wytresować. No. Oswoić. O. Wilki. Nie, zostaw mnie. Dobrze, że nie wołasz swoich kolegów jeszcze. Ale pewnie tak i tak za chwilę się dołączą, no nie? Duże hity masz, skubańcu. O, już moja mola ma czwarty level. Uuu, dużo expa daje. Dziewięć? No, sporawo. Ja sobie wypiję zupki, bo mam ich dużo tak i tak. Mm, latarnię mam. Dobra. Wilczki. Dawaj. Nie, dawaj, dawaj, nie przestań. Kabum. Dobra, więc w ogóle gdzie jest moja mola? Bo jej tutaj koło mnie nie ma. O, jeszcze jeden wilk i będziemy mieli nowego spela. Ja.
Ju, what? Jak to się stało? Ja to nie wiem. Żebym nie padł na tym czymś. Jest! Wow! Dobra, mamy piąty level. Yy, I dobra, i sobie w to dodamy. I może w Petmaster. More Frenzy. Nie wiem, co to. A w Petmaster. O, i zobaczymy, co to jest w ogóle. Mm, X, dobra. Ben- sobie przywołam mojego peta. O, jest. Gdzie ty idziesz? Chodź tu. Chodź, będziemy się bić. O, dobra. Że już się ogarnie. No ogarnij się. Boże, co za mola idzie do miasta. Dobra, na razie już schowam, bo, bo, bo padakę. Bo padakę ma. Yy, dobra, jeszcze przetestujemy właśnie może na tych, tych. Co ja mam za ten? A, ej, fajne. Epickie. Dobra. No to skończymy y, drugi odcinek z serii CubeWorld. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie suba, lajka. Więc do następnego odcinka i cześć.